I trzynaste emerytury są w niebezpieczeństwie. Polacy będą wściekli, wszystko przez kryzys gospodarczy wywołany przez pandemię. Oraz trzynaste emerytury mogą zostać zawieszone nawet na trzy lata. Ekonomiści przekonują, że to jedyny sposób, by uratować polską gospodarkę przed ogromnym kryzysem, spowodowanym przez skutki pandemii. Wiele polskich rodzin będzie wściekłych. Zagrożone, polskie rodziny żyją w niepewności o zawieszeniu świadczenia oraz trzynastej emerytury wspomnieli w ostatnim czasie minister rodziny, pracy i polityki społecznej Marlena Maląg oraz premier Mateusz Morawiecki. Oboje politycy dali Polakom jasno do zrozumienia, że wypłata świadczeń będzie kontynuowana, bez względu na obecnie panujące okoliczności. Sytuacja może jednak ulec zmianie. Jak przekonują ekonomiście z Alertu Gospodarczego, by uchronić polską gospodarkę przed ogromnym kryzysem spowodowanym pandemią i zapewnić przedsiębiorcom odpowiednią pomoc, rząd będzie musiał wprowadzić znaczne zmiany w krajowym budżecie. W szczególności na okres co najmniej trzy lat, dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzeba zrezygnować z reguły przeznaczania na wydatki wojskowe dwa procent P K B. Niezbędne będzie także zawieszenie na ten okres części sztywnych wydatków socjalnych, w szczególności dotyczy to trzynaście emerytury i ograniczenia wypłaty do poziomu sprzed jej rozszerzenia, na pierwsze dziecko, twierdzą eksperci. M. In profesor Jerzy Hausner, były wicepremier, minister gospodarki, minister rodziny i członek Rady Polityki Pieniężnej. Zawieszenie ma wspomóc polską gospodarkę w czasie kryzysu wywołanego przez pandemię. Cały alert gospodarczy można przeczytać na stronie Open Eyes Economy Summit, O E S. Powstał z inicjatywy O E S oraz Kolegium Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie.
dwa. Zdaniem trzynastu specjalistów w niedalekiej przyszłości Polskę czeka nowelizacja ustawy budżetowej, w ramach której dojdzie do wyraźnego ograniczenia wydatków M. Inne na i dodatkowe emerytury. Wielu zgadza się z tymi postulatami, jak podaje, ponad połowa jego czytelników poparła pomysł zawieszenia świadczenia. Bez tego duża część przedsiębiorstw nie będzie w stanie kontynuować swojej działalności. To spowoduje, że do dramatycznych problemów związanych z narastającymi skutkami epidemii, dojdą katastrofalne następstwa społeczne i ekonomiczne, które spotęgują konsekwencje zdrowotne, przekazali ekonomiści.